Hej, witam wszystkich z tej strony zuugor. Dziś znowu spotykamy się w świecie Maxa i wraz z nim postaramy się zrobić trochę porządku w Nowym Jorku. Na początku już mamy dwóch osiłków, ale z nimi łatwo sobie poradziliśmy. Okej. Ktoś tam może być. Co się z nim stało? Koleś celuje w ścianę. Może go jakoś sprzątnę. O nie. To nie tak miało być. Okej, zleciał. Beretty. O kurde. Ten mnie zaskoczył delikatnie. Znowu wchodzimy do jakichś kanałów. Chlup, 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 chlup. Padaj, śmieciu. Pozbieramy sobie gnaty. O, coś było w skrzynce. Rozbijemy. Gazrurka. Ostatnio mówiłem, że to jest chyba łom, czy nie wiem jak to nazwałem. A to jakaś gazrurka. Jeszcze jedna skrzyneczka, ale nic nie ma. Także nie opłacało się ich rozwijać zbytnio. Co to kurwa?
Co to do cholery było?
Kurde, chciałem w banie strzelić. Tak zginiesz, frajerze. Na chilloucie Max przeładował. Ła, prosto w banie. On ma chyba tego olbrzyma. Ho, ho. Wykrzyknik.
Drzwi zaspawano na amen wieki temu, a bomba nie miała detonatora.
Spoko. Spoko, Max, spoko. Zaraz znajdziemy detonator. Szybki zapis. Bo zaiście tam będzie na pewno groźnie.
Dobra, panowie, policja jest już w drodze.
Teraz parę skoków na szczupaka i wszyscy leżą. O, to mnie zaskoczyłeś. Za tej palmy. Głąbie. Dobra, teraz, teraz będzie groźnie pewnie. Puchapca, ale dam radę. Szybki zapis. I wjazd w sam środek. Łohoho. Nie padłeś jeszcze? Znowu? Tak mało H P? Uda się czy nie? Jest. Mistrz farta zawsze wygrywa. Jeszcze bym pięciu zabił. Pewnie. Coś tu mamy. Telefon zawsze dzwoni, gdy Max się zbliża.
Nadajemy na żywo z miejsca zbrodni.
Kto mówi?
No właśnie. Kto?
Tu komisarz Jim Bravura z nowojorskiej policji. Macie to natychmiast przerwać! Poznajcie się!
Jasne, Jim. Pogadałem z chłopakami. Wszystkim jest bardzo przykro. Już więcej tego nie zrobią.
Kto mówi do cholery?
Udział w napadzie na bank na pewno mi nie pomoże.
Dobrze, jakieś tapsy znalazłem. Okej, tutaj mamy jakiś komputerek. Otworzymy sobie drzwi.
Porzucili część łupu na stole.
Jakieś karteczki.
Szukali obligacji Aesir Corporation. Sukces Aesir rozgłaszano ostatnio we wszystkich programach telewizyjnych i gazetach.
A to ciekawe. No cóż, przejdźmy na drugą stronę.
Złodzieje zostawili narzędzia na stole. Sądząc po liczbie detonatorów, przedźwigali tu dość ładunków, żeby wystrzelić Statuę Wolności na orbitę okołoziemską.
No to wychodzimy. Ale nie nacisnąłem guzika, żeby otworzyć drzwi. Okej. Strasznie dużo broni mam, amunicji. Chciałbym jeszcze trochę pozbierać, ale nie mogę. Dobra. Szczurów pełno. Szybki zapis i wchodzimy. Jeden padł. Drugi padł. Jak wszystko ładnie wchodzi. I trzeci też. Wow. Wybuch. Odsłonił nam nowy świat.
Stój, Max? Jezu, niemal dostałem przez ciebie zawału, przecież mogli cię zastrzelić.
Alex, czyli człowiek z głową penisa.
Alex, cieszę się, że cię widzę.
Co tu się dzieje, do diabła? Więcej trupów niż w miejskiej kostnicy.
To napad. Przebili się przez ścianę tunelu prosto do skarbca banku Roscoe. Chyba nie jesteśmy. To zagrywka Lupino?
Robota Lupino? To byli jego ludzie? Poważnie?
Masz talent. Wybrać takie miejsce na spotkanie. Możesz przejść.
Nie, jest zamknięte. Musimy się stąd zabierać. Jeżeli to Lupino, to...
I Max już chyba stracił wszystkich swoich bliskich wraz z kumplem.
Nie mogłem mu pomóc. Martwe oczy Alexa mówiły z wyrzutem, że jest już po nim.
Jakbyś się wkurwił Max, to by się przycisnął przez kraty. Ale rzuciłem się... Masakra. Ha, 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 ha. Przechytrzyłem cię. Okej, pozbieramy śruty. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Nikogo już nie ma, wszystkich zabiłem. Azir. Wszędzie plakaty tej firmy. No cóż, zapisujemy.
Do cholery, lepiej się stąd wynośmy.
Padajcie. O, nie wierzę. Co się stało? Ktoś mi rzucił najda pod nogi? No cóż. Pierwszy dead to nie tak źle. Jedziemy jeszcze raz, teraz wiem.
Do cholery, lepiej się stąd wynośmy.
Żeby już uważać na granaty. Okej. Zabił... Zabił się jakiś koleś. Haha. I ostatni. Padł jak przeszczep leśny. Gdzie tu iść? Tu nie był czasami ten Alex? Nie, chyba to nie tutaj. Dobra, nieważne. To zamknięte. W tej budzie chyba jest jakiś przełącznik, tak.
Okej. No to wychodzimy. Na zewnątrz. I co teraz? Aha, okej.
Tylko dzięki Aleksowi nie oszalałem przez te ostatnie trzy lata. Teraz sam nie wiedziałem, co naprawdę czuję. Musiał wpakować się w coś tak dużego, że nadepnął Jackowi Lupino na odcisk. Lupino prowadził biuro seksu, prochów i zabójstw na zlecenie w obskurnym hotelu, zajmującym rozsypującą się kamienicę.
No to fajne biuro.
Policja była już blisko. Słyszałem coraz głośniejsze wycie syren. Lupino sądził, że nas załatwi, zabijając Alexa i wrabiając w to mnie. Ale w ten sposób zwrócił jedynie moją uwagę. Zacząłem od hotelu. To był przykry widok, migoczące światła, wyblakłe ściany, kilku tanich bandziorów do wynajęcia i zmęczone spojrzenia prostytutek. Ruszyłem przed siebie, zgrywając twardziela jak setki razy wcześniej. Interesu pilnowali, szczerząc zęby jak rekiny, dwaj bezwzględni gangsterzy. Bracia Finito.
Proszę państwa, a oto nasz bolesny wrzód na tyłku.
Będzie bolało.
Bosko nam ze śmiechu. Sami to wymyśliliście? A może jakiś pijaczyna z dołu wam w tym pomógł?
Heheszki.
Nie odpowiadajcie. To było pytanie retoryczne. Mam coś dla szefa. Jest Lupino?
To zależy, kto go szuka. Przyjaciel czy może policyjny śmieć? Nie odpowiadaj. To było, jak to ładnie ująłeś, pytanie retoryczne.
Lupino nie przyszedł, ale kazał cię pożegnać.
Lupino nie było w hotelu. Wpadłem za to na braci Finito. Wiedzieli kim... Wiedzieli, kim jestem naprawdę. Drzwi zatrzasnęły się za mną. I nagle w pokoju zrobiło się aż ciasno od pocisków.
W końcu jakaś akcja, okej.
Będzie bolało.
Co takie mini bossy jakby.
Mamy dla ciebie bilet do kosmosu.
Śmierć frajerom. Ci co są chyba ładnie sćpani, skoro tyle wytrzymują. O, o. Tym go nie zabiję. Może byśmy... Dwururkę. Jest. Okej.
Zauważyłem leżący na biurku list.
Nie, nie, ja zauważyłem save. Aj kurczę, później się nim zajmę.
Z Lupino spotkałem się tylko raz. Jego prawą ręką w interesach był niejaki Vini Gognitti. Gognitti był typem choleryka na krawędzi załamania nerwowego. Wiecznie darł się na ludzi, jakby rozpierała go energia. Miał łeb do tego interesu, ale brakowało mu jaj, żeby grać poważnie. Swoją frustrację wyładowywał na nieletnich ćpunach i dziwkach.
Wymiana Walkirii nastąpi w twoim hotelu. Cytując Jacka, Wini, ty się tym zajmiesz. Koniec cytatu. Rico Muerte będzie się wszystkiemu przyglądał. Jeśli coś pójdzie nie tak, to polecą głowy. Was też to dotyczy. Traktujcie więc gościa naprawdę grzecznie i spełniajcie jego żądania. Nie nawalcie, bo spotka was finito! Panowie, finito!
Handel Walkirią oznaczał wzmocnioną ochronę, pozamykane drzwi i wielu nerwowych zbirów z palcami na spustach. Nie zapowiadało się to ciekawie, ale i tak warto było sprawdzić. Rico Muerte przypominał filmowego Kajzera Soze. Był jak przerażająca opowieść, która ma trzymać ludzi w napięciu. trzysta trzynaście. Bracia Finito zapisali na marginesie numer pokoju, w którym był Muerte.
No okej. No to szukamy tego pokoju. Wszystko w porządku, śpiochu.
Dobra, ale nie możemy na nich czekać. Musimy wejść.
O nie, jaki mis. Zmieniamy taktykę na szczupaka. Przeszywające kule jest. Popatrzmy. Ktoś go chyba bardzo lubi. Co tu mamy? Szafy puste, a sejfik? W sejfie kasa, której nie mogę niestety zabrać. Max jest bardzo dobrym człowiekiem i uczciwym, także nie bierze nawet, nawet brudnej kasy. No cóż. Tu zamknięte. Tutaj zapis. I kontynuujemy. Zamknięte.
Wydostanie się było trudną sprawą. Zamknięta klatka schodowa i winda niedziałająca od wieków.
Policja, działania, czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
No trudno. Poszukamy innego wyjścia.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Dobrze, mamy tapsy.
Policja, działania, czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie.
Jest to fajne łóżko.
Policja, działania, czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Wow. Całe się rusza? Myślałem, że tylko podskakuje.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Posłuchajmy.
Na konferencji prasowej burmistrz oznajmił, że Walkiria stanowi poważne zagrożenie dla miasta. Wezwał też do podjęcia nadzwyczajnych działań, aby wyeliminować ten problem. Najnowsze wiadomości. Sprawa Walkirii staje się coraz poważniejsza. Zamordowano dzisiaj agenta D E A Alexa Bouldera. Agent Boulder został kilkakrotnie postrzelony z bliskiej odległości. Zabójcę zidentyfikowano. Jest nim Max Payne. Pętla wokół poszukiwanego mordercy zacieśnia się, gdyż coraz większa liczba policjantów przyłącza się do akcji.
Zdaje się, że miałem swoje pięć minut sławy.
Oj, zdaje mi się, Max, że będziesz miał więcej niż pięć minut. Wdepnąłeś w niezłe gówno.
Koleś ma naprawdę pecha w życiu. Niektórzy narzekają, że mają, a on był propechowcem. Hmm, jak to ładnie. Ale już słyszę jakichś zbirów. Drugi, trzeci. Padaj. Okej. Strasznie tam wiało, było głośno. Uuu. Okej, co my tu mamy? Skrzyneczki.
Co to jest?
Nic. Siedź sobie dalej, odpoczywaj. Co masz w szafie? Uuu. Śrutówka. Jak fajnie podskakują od łóżka. W T V. T V Mordy krzywi. Nic nie ma, niestety. trzysta dwa.
W poprzednim odcinku.
trzysta dwa same plakaty i strzykawa.
Lady Amelio, Markiz Valentine prosi o audiencję.
Dziękuję, Lawrence.
Moja...
Serial.
Mój panie.
Dobrze, nie moda na sukces.
Max Payne!
Tak, to ja, Max Payne. A wy już nie żyjecie.
Mój panie.
Moja pani, proszę poświęcić chwilę na sprawę najwyższej wagi.
Co to jest w ogóle?
To prawda, mój panie?
W rzeczy samej, moja pani, to zdarzyło się podczas naszego pierwszego spotkania na pustej leśnej ścieżce, gdzie jesienne liście płonęły w promieniach słońca zupełnie jak twoje włosy.
Trochę wypalił. A pisze, żeby nie palić.
Och, mój panie.
Koniec oglądania. Trzeba się wziąć za robotę. Te zapisy czasami mnie przerażają. Co tu mamy? O, o.
Zamknij się.
Co to jest? Wiecie co, w tej grze zawsze się bałem tych...
Naćpani Walkirią mogli zaatakować bez ostrzeżenia. Musiałem uważać.
Właśnie, tych ćpunów. Na początku myślałem, że to jakiś chłopczyk. A to jednak jakiś wredny ćpun. Nie lubię ćpunów. Giń, frajerze. Ten syf nieźle ryje beret, z tego co widzę. Okej, kolejne kapsułki. Widzę wszędzie te strzykawki. Ten hotel jest oazą rozpusty.
Tu jest!
Dobrze, że mnie nie trafił chyba. Bym padł na szota. Co my tu mamy? Tu jest puściutko. Okno. Napoje. Tak. Plum. Nie wiem, co to było, także wolę nie pić.
Tam chyba nic nie ma.
Cholerny złom.
Okej. O, jeszcze dwóch. Tamten się obkręcił w koło. No ale mi to idzie. Jakiś twardszy był. Przez to może się, się pobugował troszeczkę.
Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy Śnieżycy.
Pusto.
Jeep Brawura.
Pusto.
Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie.
Obejrzymy, co leci w telewizji. Hihi huha.
Policja. Walka z narkotykiem Walkirią zakończyła się dzisiaj tragicznie dla agenta specjalnego Alexa Bouldera z D E A, który został brutalnie zamordowany na stacji metra Roscoe Street. Podejrzany o popełnienie tej zbrodni jest Max Payne, którego widziano w pobliżu miejsca zabójstwa w chwilę po strzelaninie. Policja wciąż poszukuje tego recydywisty. Uwaga, jest on uzbrojony i może być bardzo niebezpieczny. Prognoza pogody. Najgorsza w dziejach miasta Śnieżyca nadal szaleje. Działania.
Recydywista.
Czy Śnieżycy, Jeep Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Były policjant jest recydywistą. Straszne.
Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jeep Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie.
Wyłączę mu to.
Policja, działania.
To przyjęcie najwyraźniej zamieniło się w stypę.
Czy Śnieżycy, Jeep Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Chyba nie straciłem zbyt wiele zabawy.
Chyba nie.
Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jeep Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Chyba nie, Max. Chipsy?
Walkiria stanowi zagrożenie.
Jakiś popcorn chyba. Tam zamurowane, a tam... Tam chyba idziemy.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Znowu ktoś chyba w sraczu jest, także zapiszę.
Policja, działania, czy Śnieżycy.
Znowu ten gówniarz.
Wszelkie
Oszczędzę ci. Śmierć już nadeszła. Jestem twoją kustuchą. Nic nie czuł, jak e, padał, strzeliłem mu w lewe oko.
Rozwalmy frajera!
O nie. Ilu ich biegnie. Ten ma śrutówkę. Wow. Dobrze, chyba łyknąłem sobie te prochy, bo bym padł. Znowu na farcie. No ale właśnie to jest to. Niby najniższy poziom, a i tak sprawia trudności takim sielankowym graczom jak, jak właśnie mi.
Znalazłem pokój, w którym był Muerte.
No okej. Pułapka, o której wiedziałem.
Muerte też dostał list.
Przeczytajmy więc.
Nasze śledztwo nie wskazywało na powiązania Angelo Punchinello ze sprawą Walkirii. Ślady kończyły się na Jacku Lupino. List, który znalazłem, podpisał sam Punchinello. To był pierwszy dowód na to, że ojciec chrzestny wiedział, czym handlują na jego podwórku.
Z kłopotów, w jakie wpakowałeś się w Chicago, wyciągnęła cię rodzina Punchinello. Czekałeś na okazję, aby się nam odwdzięczyć. Jeden z naszych chłopców ma bardzo poważny problem. Chcemy, żebyś wspomógł nas w tej sprawie swoimi szczególnymi umiejętnościami.
Ale zbieranie dowodów straciło sens kilkaset pocisków temu. Tak dawno przekroczyłem granicę, zza której nie było już powrotu, że nawet nie pamiętam, jak ona wygląda.
Okej. Więc idziemy w dalszą drogę. Ta muzyka miejscami jest za głośna. Próbowałem to jakoś wyregulować, ale nie udało mi się. Myślę, że jako taką mnie słychać. Może lepiej, jakby mnie nie było słychać, nie wiem. Co tam może być za tym rogiem? Tu zamknięte. Znowu? O! Tam jeszcze... Tutaj jednak ktoś był w tym sraczu i... Oprócz ćpuna, który chce mnie zabić. Wszyscy wyglądają tak samo. No cóż, bracia. Rozwalimy. Tam chyba... Okej, wychodzi się tutaj. Zapiszę, bo ja lubię się zawsze spierdzielić z takich gzymsików i par parapecików. Na zewnątrz piździ jak... Uhuhu.
Wolałem nie wiedzieć, co tu się stało. Nie był to miły widok.
Oho. Pewnie nic miłego. Tu chyba nic po mnie. Tam jedzie policja, a pewnie już mnie szukają. Ale nie dam się tak łatwo. Nic tu nie działa. Wszystko popsute. Co to za hotel?
Słyszałeś coś? Rozwal.
Uuu.
Mówiłem. Nie, chyba nie. Ten Rusek raczej by się na to nie odważył. Zwykłe zmęczenie materiału.
<laughs> Dobra. No to do dziury. Jakoś poszło. Okej, pan. Gdzieś ten ćpunek się już kryje. Drzwi zamknięte. Jest. Mógłbym ich zostawić, ale... Ale jakoś tak wolę ich zabić. Bo jestem zły.
Dziwka zostawiła na stole swój pamiętnik.
Uuu, to może być interesujące. Zaraz przeczytamy. Tylko sprawdzimy szafy i czytamy pamiętnik.
Pamiętnik należał do dziwki o nazwisku Candy Down. Po takiej lekturze zaczerwieniłby się nawet glina z obyczajówki.
Znowu dzwoniłam do tajemniczej wiedźmy. Wysłałam jej nową taśmę z jednookim Alfredem. Póki to ona płaci mi za te filmy, staruszek może przychodzić nawet codziennie.
Kręciła na boku, robiła filmy z udziałem swoich klientów i sprzedawała je temu, kto dał więcej. W końcu i tak by się doigrała, o ile wcześniej nie wykończyłaby jej dawka Walkirii.
No to okej. Pyk. Łóżko. A tutaj? A tutaj kamera, która nagrywała, jak ktoś robił barabara. I w kitę kaset. Pewnie trochę już sprzedane. Ups. Rzucimy im nejda. Tak oni mi przedtem. O nie. Jaka wtopa. No to koktajl. Uhuhu. Udało mi się. Wszystkie drzwi zamknięte. Może winda sprawna. Jest w końcu. I myślę, że tutaj będę powoli kończył, bo już jest rozdział czwarty.
Stara winda towarowa powoli sunęła do hotelu Jacka Lupino.
Także dzięki za uwagę, jeśli ktoś to obejrzał, to też dziękuję i zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.